W sieci. Zanim ktoś zabije Niemca, zginie kilkadziesiąt milionów ludzi. Andrzej Rafał Potocki, dziennikarz, kaskader. Dokładne obliczenie strat, jakie poniósł Związek Sowiecki w czasie drugiej wojny światowej, jest niemożliwe. Do upadku Z S R R podawano liczbę dwudziestu milionów ludzi. Dziś część historyków twierdzi, że mogła ona sięgnąć trzydziestu, a nawet czterdziestu milionów. To liczby niewyobrażalne, jak niewyobrażalna była hekatomba R K K A, skrót od nazwy Robotniczo-Chłopska Armia Czerwona, w konfrontacji z siłami zbrojnymi trzeciej Rzeszy od czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Gdyby wszystkich poległych ułożyć jeden obok drugiego, leżeliby od Moskwy do Władywostoku. Czy było możliwe uniknięcie chociażby części tych strat i czy one w ogóle coś dały? Nie. Tradycyjny brak poszanowania dla życia żołnierza w Rosji oraz komunistyczny system doprowadziły co prawda do zatknięcia czerwonej flagi z sierpem i młotem na gruzach Berlina, ale za cenę, którą cywilizowany świat nazywa barbarzyństwem. Próżno szukać opublikowanych wspomnień żołnierzy sowieckich, które wiarygodnie oddałyby nastrój z okopów wojny ojczyźnianej. Te pisane w czasach przed pierestrojką poważnie przekłamują rzeczywistość, a te, które powstały później, albo są nadmiernie retuszowane, albo cenzurowane przez samych autorów. Oczywiście prawdziwe są opisy walk, uzbrojenia czy przykłady bohaterstwa żołnierzy. Brak w nich jednak kompletnie analizy barbarzyńskich zachowań dowództwa, skazującego bezmyślnie miliony soldatów na rzeź z powodu niekompetencji i strachu przed przełożonymi. O zbrodniach wojennych autorzy pamiętników i udzielający wywiadów jakby zapomnieli. Słyszeli, że coś takiego miało miejsce, ale ich oddziały i oni sami nie brali w tym udziału. Podoficer zwiadu Władimir Fiodorowicz Kuchenko na pytanie o gwałty i rabunki wypowiada się jednoznacznie. Pojedyncze wypadki oczywiście się zdarzały, w to nie wątpię, ale żeby to było powszechne, bzdura. Niemki same nam dawały, stęskniły się za chłopami. Dlatego niewątpliwie bezcenna jest książka Nikołaja Nikulina pod tytułem Sołdat, która ukaże się na polskim rynku wydawniczym dwudziestego lutego. Autor to weteran R K K A. Swój szlak bojowy rozpoczął w końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pod Leningradem, by cudem przeżywszy skończyć go w Berlinie. Służył w ciężkiej artylerii trzysta jedenastej Dywizji Strzeleckiej. Przez szeregi jego macierzystej jednostki przeszło w czasie wojny około dwustu tysięcy ludzi, a to oznaczało sześćdziesiąt tysięcy poległych. W skład Armii Czerwonej wchodziło ponad czterysta takich dywizji. Próżno będzie w tej lekturze szukać ciekawostek na temat uzbrojenia, analiz strategicznych czy barwnych opisów walk.
Wszędzie rządzi śmierć, brutalność i pomiatanie człowiekiem. Przerażają wstrząsające opisy pobojowisk po przeprowadzanych z regularnością szwajcarskiego zegarka samobójczych atakach. Książka jest kontrą, jak napisał białoruski pisarz Wasil Bykał, weteran R K K, wobec licznych wspomnień byłych krasnoarmiejców zatroskanych przede wszystkim o to, jak ukryć tę prawdę, zastąpić ją opowieścią, w której odgrywają jedynie rolę bohaterów. Wczuli się w ten nadęty obraz i nie pozwalają go zburzyć. Ludzie? Ludzie to pył. Naprzód! Prawda wygląda niestety dużo gorzej niż przedstawiają to statystyki. Praktycznie cała ofiara złożona przez dowództwo Armii Czerwonej z milionów istnień ludzkich na niewiele się zdała. Sowieci nie wygrali wojny z Niemcami liczbą żołnierzy. To mit. Brytyjski historyk Richard Overy w publikacji The Dictators przytacza następujące dane. Do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku tereny utracone przez Z S R R na rzecz trzeciej Rzeszy zamieszkiwało sześćdziesiąt sześć milionów ludzi. Niemcy w tym czasie mieli do dyspozycji, oprócz własnej ludności, państwa sojusznicze – Węgry, Finlandię, Rumunię i Słowację. Potencjał wojskowy, w tym liczba żołnierzy, był większy po stronie trzeciej Rzeszy. Wielkie Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku liczyły dziewięćdziesiąt sześć milionów mieszkańców, plus dwadzieścia dziewięć milionów Finów, Rumunów i Węgrów. Okrojony Z S R R liczył wówczas około stu dwudziestu milionów ludzi. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego armie obu przeciwników liczyły po około jedenaście milionów żołnierzy. W pierwszym roku walk Z S R R stracił pięć milionów tych wyszkolonych. Łączne straty Armii Czerwonej poniesione w czasie wojny sięgają jedenaście przecinek czterdzieści cztery milionów żołnierzy, z czego osiem przecinek sześćdziesiąt siedem miliona poległo. osiemnaście milionów zostało rannych lub w inny sposób wyeliminowanych ze służby. Niemcy w czasie wojny na wschodzie stracili trzy i sześć dziesiątych miliona żołnierzy, zabici i wzięci do niewoli. Nie przewaga liczebna zdecydowała zatem o zwycięstwie, ale potencjał gospodarczy oraz strategia. A ta w pierwszej fazie wojny pozostawiała po stronie rosyjskiej wiele do życzenia. W kilka miesięcy Wehrmacht stanął pod Moskwą, Leningradem i zajął całą Ukrainę, biorąc do niewoli ponad trzy miliony sowieckich żołnierzy. Rosjanom nie pomogła korzystna dla nich dysproporcja w uzbrojeniu. trzy i pół tysiąca czołgów niemieckich walczyło przeciwko dwudziestu pięciu tysiącom maszyn przeciwnika, z czego około cztery tysiące było o generację nowocześniejszych. Około sześć tysięcy sokołów Stalina, w tym półtora tysiąca zaawansowanych technologicznie, kontra tysiąc osiemset samolotów Luftwaffe także nie zapobiegło spektakularnej klęsce. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, przez prawie cały tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi R K K A dysponowała głównie piechotą i artylerią. Dlaczego?
W Z S R R od końca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku stosunki między partią a armią były napięte. Po okrutnych represjach Stalina w stosunku do kułaków, młodzieży, intelektualistów, trokistów i innych na Rosję padł okrutny strach. Wychowany w carskiej armii, uzdolniony komandarm, marszałek Tuchaczewski, konkurował z wodzem w sławie. Niektórzy obywatele liczyli w duchu, że Tuchaczewski uwolni ich od tyrana. W wyniku wyrafinowanej prowokacji wywiadu niemieckiego Stalin zdecydował się pozbyć rywala oraz jego popleczników. Od maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego do lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego stracono, oprócz Tuchaczewskiego, jeszcze dwóch komandarmów, Aleksandra Jegorowa i Wasilija Bluechera. Dodatkowo rozstrzelano siedemdziesięciu pięciu z osiemdziesięciu komdiwów i kombrigów, generałów oraz ponad trzydzieści dwa tysiące niższych stopniem oficerów. R K K A straciła prawie całą kadrę dowódczą, którą Stalin zastąpił oddanymi partii fanatykami bez wykształcenia wojskowego. Zaowocowało to totalną klęską na polach bitew roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. System zafundował swojemu narodowi klęskę i system musiał poszukać jakiegoś rozwiązania. Znaleziono najprostsze z możliwych. Pierwsze samobójcze ataki na wielką skalę zastosowano we wrześniu pod Jelnią. Charakteryzowały się tym, że były przeprowadzane każdego dnia o określonych godzinach, zawsze tych samych. Niemieccy żołnierze na minutę przed szturmem dopijali spokojnie kawę, chwytali w dłonie kolby swoich M G, karabinów maszynowych, i rutynowo masakrowali kolejny atak. Z rozmów z byłymi żołnierzami Wehrmachtu zapamiętałem jedną konstatację. Jakiś sierżant starał mi się wytłumaczyć różnicę pomiędzy frontem wschodnim i zachodnim. Tam, na wschodzie, wystarczyło, że mieliśmy dwa wstrzelane M G na pozycji ryglującej. Tydzień kosiliśmy atakujących Rosjan, aż skończyła się amunicja. Wtedy się wycofywaliśmy. Na zachodzie najpierw ostrzeliwała nas huraganowym ogniem artyleria, potem przylatywały jabo, samoloty szturmowe, i spuszczały na głowy bomby. Chwila przerwy i jeszcze raz waliła artyleria. Na dokładkę. W końcu przyjeżdżały amerykańskie sanitarki, żeby pozbierać po nas rannych i zabitych. Opowieść Feldfebla pokrywa się ze wspomnieniami z książki Nikulina. Jako obserwator artyleryjski często widział takie ataki. Były chlebem powszednim armii, w której przyszło mu walczyć pod Leningradem. Niemcy zamienili wieś w punkt oporu. Obsypali domy ziemią, postawili nad nimi betonowe czapy, wykopali cały labirynt okopów i okręcili je kilometrami drutu kolczastego. Już trzeci dzień piechota szturmowała wieś.
Najpierw ruszyła jedna dywizja, sześć tysięcy ludzi. Po dwóch godzinach zostały dwa tysiące. Następnego dnia ci, co pozostali przy życiu, powtórzyli atak z kolejną dywizją, z takim samym skutkiem. Dziś poprowadzili w bój trzecią dywizję, piechota znów poległa. Jakiś generał na froncie leningradzkim chciał koniecznie zdobyć wzniesienie. Możemy jedynie stracić mnóstwo ludzi i przegramy, przestrzegali sztabowcy. Myślałby kto! Ludzie! Odpowiedział dowódca. Ludzie to pył! Naprzód! Ten generał żył długo i umarł we własnym łóżku, zauważył Nikulin. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim ze względu na ciężką sytuację frontową Stalin wydał słynny rozkaz dwieście dwadzieścia siedem o oddziałach zaporowych N K W D, które cofającym się żołnierzom miały strzelać w plecy. Teraz soldatom pozostało tylko jedno wyjście – kierunek Berlin. Średnią życia w piechocie liczono na trzy ataki. Zwiadowca Buchenko najbardziej bał się nie nocnych wypadów po jeńca, gdzie trzeba było walczyć granatem, nożem i gołą pięścią, ale dostania się w tryby maszynki do mielenia mięsa, czyli przeniesienia do piechoty. Znany w swoim pułku z cwaniactwa, pijaństw i rozpusty, niewydarzony aktor, szeregowy Witka Wasiliew, trafił w końcu do karnej kompanii, by w walce odkupić winy własną krwią. Tak opowiadał o pierwszym spotkaniu z wrogiem. Wysunąłem banie z okopu i jak mnie jebło! Taktyka nacierania masą ciał. Generalnie podstawowym celem tej hekatomby było pokazanie przeciwnikowi własnej determinacji, tego, co jest dla niego nieuchronne, jak atak, który na pewno nastąpi o tej samej godzinie, co wczoraj i przedwczoraj. Tego, że taktyka jest jedna – napierać masą ciał. Ktoś w końcu zabije Niemca. Na żołnierzach trzeciej Rzeszy, nie da się ukryć, te działania robiły wrażenie, ale mimo to trwali oni dalej na swoich pozycjach, zmieniając tylko magazynki w automatach. S S Obersturmbannführer Otto Skorzenny, który zasłynął z akcji uwolnienia Benita Mussoliniego w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, walczył w szeregach dywizji Waffen S S Das Reich na froncie wschodnim pod Jelnią. Pomyśleliśmy, że nasz oficer ogniowy Hauptsturmführer Scheufele, wspominał, który za linią frontu kierował ogniem ustawionej za nim baterii złożonej z dwudziestu czterech dział, zwariował lub został ranny, gdyż przestał strzelać. Z trudnością dotarłem do jego stanowiska, wokół którego leżały rozrzucone puste butelki po wódce. Był pijany. Zdegustowany kierowaniem co trzy godziny ogniem dwudziestu czterech dział na wciąż takie same masy Rosjan, idące na rzeź przez zwały trupów z poprzednich ataków, Hauptsturmführer zaczął pić. Zastąpiłem go, ale muszę przyznać, że aby wytrzymać napięcie po trzecim ataku rosyjskim również wypiłem.
Jedynym wymiernym efektem samobójczych szturmów były ludzkie zwłoki używane na pierwszej linii i tyłach jako materiał budowlany. Nikulin pisał, nieboszczykami faszynowano bagna, robiono z nich kryjówki, odpoczywano, siedząc na trupach. Ponieważ brakowało podkładów kolejowych, nierzadko kładziono pod tory zamarzniętych nieboszczyków. Leży Iwan, w potylicę ma wbity gwóźdź, na wierzchu szyna, a po szynie leci wagonik popychany przez żołnierzy. Tępaki albo męty. Przepuszczanie tysięcy ludzi przez maszynkę do mielenia mięsa, umownie zwaną w R K K A piechotą, wymagało systemu. Masowo stosowana kara śmierci czy oddziały zaporowe N K W D to były środki wdrażające zbiorowe zabijanie tylko na polu bitwy i w jego okolicach. Ktoś musiał natomiast tych ludzi wybrać, dowieść, przeprowadzić wstępną selekcję. Ty do lotnictwa, ty do czołgów, a ty do piechoty. Mechanizm ten i jego skutki świetnie opisuje w swojej książce Nikulin. Trzon osób wysyłających na śmierć uzupełnienia dobrał się na zasadzie selekcji negatywnej i w większości przypadków przetrwał wojnę. Ludzie wrażliwsi, trochę myślący, nie byli w stanie udźwignąć brzemienia odpowiedzialności wysyłania tysięcy innych na pewną śmierć. Albo sami prowadzili ich do ataku i ginęli, albo nie sprawdzali się w swoich rolach i wysyłano ich na pierwszą linię z wiadomym skutkiem. Zaopatrzeniowcy, którzy litowali się nad głodującymi pod Leningradem żołnierzami i dzielili prowiant sprawiedliwie, zaraz znikali w okopach. Podlizujący się dowództwu złodzieje, okradający z żywności linie i przekazujący łupy przełożonym, byli potrzebni i nikt ich pod kule nie wysyłał. Dowództwo również było mało myślące, albo tępaki, albo męty zdolne jedynie do okrucieństwa. Naprzód! I tyle, zauważył Nikulin. Dowódca mojego pułku piechoty mnóstwo razy uśmiercał swoje oddziały, a w przerwach pił wódkę i tańczył. Pewnego dnia Nikulin podsłuchał rozmowę komisarza z szefem batalionu, który akurat prowadził walkę. Powalczymy jeszcze dzionek, dwa, dobijemy resztę i pojedziemy na tyły, na przegrupowanie. Wtedy dopiero się zabawimy. Ich przeciwnikiem był dowódca pułku walczący jeszcze w czasie pierwszej wojny światowej, zawodowiec. Dbał o swoich ludzi i bez większych problemów przez dwa lata odpierał wszystkie ataki. Najazd Tatarów. W końcu przemysł sowiecki wsparty pomocą zachodnich sojuszników otrzymał wystarczające ilości uzbrojenia i Armia Czerwona ruszyła naprzód. W większości zdemoralizowane stylem prowadzenia działań wojennych głodne zemsty hordy runęły na Niemcy. Inspirowani słynną odezwą pisarza Ilii Ehrenburga, w której intelektualista nawoływał do krwawej rozprawy z wrogiem i rewanżu na cywilnej ludności, żołnierze szli, palili, gwałcili i mordowali. Prusy Wschodnie, Gdańsk, a w końcu Berlin To wszystko widział autor Sołdata na własne oczy i opisał. Należy dodać, że nie jest to literatura dla ludzi o słabych nerwach. Czytając, przypomniałem sobie opowieści mojego ojca, którego Sowieci wyzwolili z Oflagu, oficerski obóz jeniecki, pod Szczecinem. Często powtarzał, że widział tyły armii polskiej i niemieckiej, ale z czymś takim jak tyły armii sowieckiej się nie spotkał i Bogu dziękuję, że udało mu się przeżyć. Łuny pożarów było widać od Szczecina do Gdańska, a zjawisko to mogło się równać tylko z najazdem Tatarów. Po zdobyciu stolicy trzeciej Rzeszy, nawet znany z surowości zastępca naczelnego wodza Stalina, marszałek Georgij Konstantynowicz Żukow, nie mógł sobie poradzić z przywróceniem dyscypliny w armii. Powstały setki band, często tworzących sowiecko-niemiecki konglomerat, które rabowały wzdłuż i wszerz byłej linii frontu. Na czele jednej z nich stał osobliwy duet: oficer R K K A i ex-Obersturmbannführer S S. Ofiary strategii dowództwa Armii Czerwonej jeszcze w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku leżały niepogrzebane na leśnych mokradłach pod Leningradem, Sankt Petersburgiem. Dziś w tamtych rejonach koparki wydobywają tony ludzkich kości. Kiedy Nikołaj Nikulin odwiedził miejsca dawnych walk, w krzakach ujrzał szkielet telefonisty z zardzewiałą słuchawką koło czaszki. Pełnił wartę już trzydzieści osiem lat. Nie kwestionuję bohaterstwa zwykłych żołnierzy Armii Czerwonej. Na pewno zasłużyli na godny pochówek, ale czy zasłużyli na wystawianie im pomników?
W nowym wydaniu tygodnika wSieci. Lemingi biednieją. Co zrobią, pisze Robert Mazurek. Ponadto Robert Radwański o tym, co naprawdę zdarzyło się w Izraelu, a także nasz raport. Niezwykłe sukcesy Polaków za oceanem. Czytaj w sieci. Nowy odważny tygodnik Młodej Polski.